Dzisiaj robimy opening z grzebania śmietnika. Słuchajcie, dzisiaj robimy mystery boxy. Co dzisiaj znajdziemy w śmietniku? Słuchajcie, wariaty. Podpaska. O, o, widzę rare item. Rare item. Kubek z McDonalda. W na czacie. Poczekaj, poczekaj. Coś zawi zawiniątko jakoś. Czekaj. O, zupka chińska, W na czacie, zupka chińska, W na czacie.
Ali, co ty robisz?
Co?
Ali, co ty robisz? Wyrzucaj to, idziemy.
A, to było chipsy. Ej, dobra, <laughs> czekajcie, czekajcie. Otworzymy to tak. To kurwa zjem nie. Kurwa, jednego zjem. O. Nie, dobre.
Kurwa.
Dobre. Nie, dobre. <laughs> Dobre ogólnie. Naprawdę dobre chipierki. Dobre chipsy.